Cześć kochani, słuchajcie, wpadam dzisiaj do Was z mega fajnym i smacznym przepisem, bardzo prostym, dla wszystkich tych, którzy są wielbicielami brukselki, małej kapustki. Słuchajcie, co ja przygotuję? Ja przygotuję brukselkę ze słonecznikiem i z sosem pomidorowym. Jak brzmi? Słuchajcie, do wykonania tego dania będzie nam potrzebna oczywiście brukselka, 3-4 ząbki czosnku i ja będę robiła taki sos pomidorowy z pomidorków świeżych, sparzone, obrane ze skórki. Będziemy zaraz działać. Słuchajcie, najważniejsza sprawa. Ja uwielbiam brukselkę w każdej postaci. Dużo osób brukselki jednak nie lubi, tak jak mój mąż, on jest na to żywym przykładem, on wcześniej brukselki nie lubił. Dlaczego? Bo on zawsze jadł tą brukselkę gotowaną. A jak gotujemy brukselkę, to ona się robi taka rozciapkana, tak? Ja nie chcę tego efektu. Ja chcę, żeby ona była smaczna, chrupiąca, żeby naprawdę wnosiła wiele, wiele walorów smakowych. Nie wiem, czy dużo z Was miało okazję właśnie takie brukselki spróbować, dlatego wchodzę tutaj z tym przepisem. Słuchajcie, co ja będę z nią robiła. Ja ją dam, ja tutaj mam już przygotowany garnuszek, tak, naczynie z rozgrzaną oliwą, jest mega gorąca. Ja wrzucę tą moją brukselkę oczyszczoną z listków zewnętrznych i pokrojoną na części, ale słuchajcie, ja takie mniejsze zostawiałam całe brukselki, tylko te duże przekrajałam na pół, tak. I na tej rozgrzanej oliwie, będzie skwierczało, także uważajcie, podsmażę je około 5 minut, żeby ona nabrała fajnego takiego kolorku i tej chrupkości. Fajnie skwierczy, ja tutaj sobie już przygotuję. Przyprawy, słuchajcie, jeżeli chodzi o przyprawy, to ja będę używała soli himalajskiej, świeżo melonego czarnego pieprzu i chyba sobie sięgnę odrobinkę oregano i bazylii. Oregano i bazylia, pomidory, wydaje mi się, że świetnie się grają ze sobą. Słuchajcie, właśnie przez to takie podsmażenie brukselki, a później ją troszeczkę poddusimy, przez to podsmażenie i później duszenie, ale to duszenie dosłownie będzie trwało 8, nawet niecałe 10 minut, 8-10 minut. Uzyskujemy to, że ta brukselka będzie fajna, chrupiąca na zewnątrz i taka sprężysta i naprawdę będzie totalne wow w porównaniu do tego, co doświadczyliście do tej pory, jeżeli jedliście tą brukselkę gotowaną. Dobra, ja tutaj zostawiam tą moją brukselkę, niech ona się fajnie smaży.
Te pomidorki sparzone, obrane ze skórki, słuchajcie, ja je teraz pokroję i zblenduję, żeby utworzył nam się taki sos, który później będę dodawać do tej brukselki. Słuchajcie, patrzę teraz, zapomniałam. Oczywiście czosnek. Co robimy z czosnkiem? Jeżeli lubicie czosnek, to wyciskamy od razu i dodajemy do tej naszej brukselki. Niech on się smaży razem z tą brukselką. Jeżeli nie lubicie czosnku, no to oczywiście tutaj ten czosnek w tym kroku pomijacie po prostu, tak? Wszystko wsypiemy i niech nam się pięknie smaży. Zamieszamy sobie, żeby ten czosnek znalazł się na dnie. I tutaj, o, już niektóre mi się fajnie przypalają. Jeżeli macie rozgrzaną tą oliwę i ten garnek, to pamiętajcie, żeby sobie przemieszać, żeby nie było tak, że będą czarne z jednej strony, a z drugiej nawet niedotknięte. Słuchajcie, ja kroję te pomidorki. Ja tu miałam 3 pomidorki. Ja je zblenduję, ale słuchajcie, ja zobaczę po prostu ilościowo, czy nie będzie tego sosu później za dużo, tak? Bo chcemy, żeby ta fasolka nie pływała też za bardzo w takim mega, mega, mega rzadkim sosie. To ma mieć fajną konsystencję, tak? Także słuchajcie, wytnę jeszcze te nasze tutaj zielone gniazdka i będziemy blendować. Jeżeli macie więcej czasu, jeżeli chce Wam się z tym troszeczkę pobawić, to oczywiście taki sos możecie sobie przygotować wcześniej i po tym jak zblendujecie te pomidory, to możecie go podsmażyć na patelni, żeby on nabrał pięknego, takiego aż mocno, mocno czerwonego koloru. Ja tutaj teraz omijam ten krok, bo ja będę i tak to wszystko razem właśnie smażyła, z tą brukselką dusiła. Więc słuchajcie, wrzucam tutaj te moje pomidorki i użyję mojej mądrej, małej maszyny do robienia szejków, żeby to sobie zblendować. Teraz jest fajny czas na pomidorki. Mamy pomidorki świeże, malinowe, więc ja Was zachęcam do kupowania ich i właśnie robienia takich sosów, tak, własnoręcznych, żeby nie używać tych pomidorów z puszki, szczególnie tych, które mają, wiadomo, słaby skład. Uwaga! O! Daję radę. Mamy mój soczek.
Przemieszamy jeszcze tą brukselkę. Ja Wam tutaj zaraz pokażę. Ona już fajnie będzie nabierała kolorku. I tak, słuchajcie, ja tą brukselkę robiłam już na wiele sposobów. Robiłam ją samą, tylko smażoną na oliwie z przyprawami. Robiłam ją z mlekiem kokosowym i jest naprawdę świetna, ma taki orientalny posmak, można dodać troszeczkę przyprawy curry. I robiłam ją właśnie w sosie pomidorowym. I powiem Wam, że mi nawet sama, jako dodatek do obiadu, do mięsa, jest rewelacja. Orientalna jak najbardziej, na przykład z ryżem właśnie z kalafiora. Aczkolwiek mojemu mężowi do smaku, do gustu najbardziej przypadła taka z sosem pomidorowym, dlatego też taką dzisiaj robimy. Słuchajcie, ja już sobie tą brukselkę troszeczkę posolę. Tutaj nie przesadzajmy z ilością soli, żeby nie było za dużo. I zmielę już troszeczkę świeżego pieprzu. Zamieszamy. Już ma fajny kolorek. Aha. Zawsze moja mama, jak robiła zupki wielowarzywne, jak była mała, ja uwielbiałam takiego rodzaju zupki, to mama nakładała i ja zawsze mówiłam, tylko daj mi proszę dużo tych małych kapustek. Uwielbiałam brukselkę już od dziecka i tak mi zostało. Niestety tutaj w Anglii, gdzie mieszkam, brukselka najczęściej jest dostępna właśnie w drugiej części roku, a najwięcej w okolicach świąt Bożego Narodzenia, co może się wydawać niektórym dziwne, aczkolwiek Anglicy mają taki tradycyjny obiad świąteczny, w którym właśnie jest albo jest to pieczony indyk, albo kurczak, wiadomo, ziemniaki pieczone, czy tam ugniatane, tak, takie ich mashed potato, ale do tego zawsze, zawsze, zawsze mają właśnie gotowane warzywa i najważniejszym z nich jest brukselka. Słuchajcie, ja Wam pokażę, jak ta brukselka zmieniła kolor, jak ona tutaj wygląda. Proszę bardzo, ona jest ładnie przyrumieniona. Pachnie rewelacyjnie, ten aromat takiego czosnku się fajnie unosi. Więc słuchajcie, jeżeli to już mam przysmażone fajnie, ja wleję tutaj teraz tego mojego sosu pomidorowego.
Będę mieszała, żeby, tak jak powiedziałam, nie chcę, żeby było za dużo. No. Jak ktoś lubi ostre jedzenie, to oczywiście może sobie dodać troszeczkę tutaj chili, czy pieprzu jakiegoś tam mocniejszego. Wleję wszystko, 3 pomidorki okazały się taką porcją akurat. Dobra. I co? No to ja teraz, słuchajcie, przykryję to i zostawię do podduszenia na 8, maksymalnie 10 minut. Będziemy to oczywiście później sprawdzać widelcem, żeby ona była już jeszcze taka sprężysta, ale już dobra. No, tak jak mówię, 8, maksymalnie 10 minut. Słuchajcie, ja to przykrywam. No i połączymy się za, myślę, 8 minut. No i hej, witajcie ponownie. Moje magiczne 8 minut minęło. Sprawdźmy, co się dzieje z naszą brukselką. Piękny kolor, pomidorki się przysmażyły. Brukselka wygląda super. Sprawdźmy ją widelcem. Widelec wchodzi delikatnie. W środku dalej jest twardawa, więc to jest właśnie taki efekt, jaki chcemy uzyskać. Nie chcemy, żeby ten widelec przechodził nam przez tą brukselkę jak przez masło. Słuchajcie, to jest teraz ten moment, kiedy ja dodam tutaj troszeczkę bazylii i oregano. Moje ulubione przyprawy. I ja będę dawała do tej fasolki, do tej brukselki słonecznik, tak? Ale tak sobie pomyślałam, że żeby uzyskać jeszcze lepszy smak i aromat, to ten słonecznik sobie na suchej patelni podprażymy troszeczkę. On zawsze, te takie wszystkie nasiona, które podprażymy na suchej patelni, one zawsze mają więcej tego aromatu, więcej takiego smaku, są takie chrupiące, więc dlatego sobie je troszeczkę podprażymy. I posypiemy później tą naszą brukselkę. Słuchajcie, ja tą brukselkę już wyłączę i pokażę Wam. I może na tym palniku właśnie zrobię sobie ten mój słonecznik w takim razie. To przemieścimy. Hop. Słuchajcie, tak wygląda ta brukselka na razie bez dodawania słonecznika, tak?
Troszeczkę ziarenek słonecznika. I tak się powiem Wam szczerze, że zastanawiam się, troszeczkę mnie tak kusi, żeby dodać też dynię. I myślę, że dodam też troszeczkę parę ziarenek dyni. Też podprażymy i to będzie taki fajny miks ziarenek do dodania na tą naszą brukselkę. My wypłuczemy i wytrzemy łyżkę, żeby nam się nie poprzyklejała. Tak. Także to jest, tak jak mówię, ta brukselka może być świetnym dodatkiem do obiadu, ale też jest rewelacyjna jako samo danie, samo w sobie, tak? Po prostu brukselka z sosem dla ludzi, którzy nie jedzą mięsa, dla wegan, dla wegetarian jest naprawdę świetnym wyjściem. Co Wam jeszcze muszę powiedzieć, słuchajcie, to spróbujcie także brukselki surowej, tak? Brukselka należy do rodziny warzyw kapustnych, więc tak samo jak kapusta może być spożywana na surowo. Jest bardzo smaczna, ja uwielbiam. Można też zrobić surówkę z brukselki, dokładnie tak samo jak się robi z kapustki. Nie widzę żadnych tutaj przeciwwskazań. Naprawdę odkrywajmy to, próbujmy nowych rzeczy, próbujmy nowych smaków, czegoś innego. Nigdy nie wiadomo, co nam się spodoba. Fajnie syczy, zaczyna mi to skakać ten słonecznik i ta dynia. Za chwilkę będzie gotowy, ściągniemy. Aromat już się unosi. Będzie pyszne. Będzie pysznie dzisiaj, słuchajcie. Zawsze możecie sobie też uprażyć takich ziarenek więcej i trzymać je po prostu w słoiku, czekać na okazję, żeby je wykorzystać. Pokażę Wam moje przyrumienione ziarenka. I słuchajcie, kolejna sprawa, tak? Możecie albo dosypać te ziarenka już teraz do tej brukselki, albo dopiero po nałożeniu na talerze, tak? Przy podawaniu. Ja myślę, że ja ją wrzucę tutaj od razu i pokażę Wam, jak to wygląda. Skwierczy, skwierczy, skwierczy. Zamieszamy.
Teraz jak ja dodam ją do tego sosu, te nasze ziarenka, one troszeczkę zmiękną. Nie będą takie chrupiące. O, i proszę, efekt końcowy. Brukselka ze słonecznikiem i z nasionami dyni w sosie pomidorowym. Pachnie rewelacyjnie. Na pewno będzie smakować rewelacyjnie. Zachęcam Was do wypróbowania przepisu i życzę miłego dnia.